Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Drogie dzieci, ależ tu widoki. Witam Was i wracam gotować. A to mój pomocnik, Pan Gracy. Do nogi, pan choć Choć, przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Drogie dzieci, zaraz coś upichcimy. Masełko, co my to jeszcze mamy? Tla, la, la, la. Hmm. Ach ty, elfie waką, cóż... O, a co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Drogie dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. A tutaj wasze zdjęcie? Co za kochane małe urwisy! Tak się cieszę, że was widzę. Napisali też, że podobno czasami za dużo oglądacie bajek. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę. Y dos robots. tylko co jeszcze napisali w wieściach Mikołajowych, może coś odejdzie. Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających was bliskich. Poznajecie mama i tata oraz mama i tata. Och, jak oni was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na Wasz temat. Wezmę tylko moje kakao i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O! Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy waszą. Zerknijmy, co my tu o Was mamy. Drogie dzieci, podobno bardzo lubicie, jak odwiedzają Was bliscy. Chciałbym Was pochwalić za to, że umiecie się wspólnie bawić. Wiem też, że lubicie bardzo jeść słodycze. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was: zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest wasze zdjęcie, co znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszycie. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy. Na... O, a co to za dym, ha? To były moje pierniczki? Hmm. Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, ej, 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 się porobiło. Nie wiem, co się tym Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej? Zacznę rozłożyć prezenty. <gryny> tak. No dobrze, czas ruszać. O, kochane Elwy, gotowe na podróż? A idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. No dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Drogie dzieci! Nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy cała naprzód, Rudolf! Drogie dzieci. Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. Ach, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegoził, a. O, a co to? Pasażer na gapę. Ja jestem uratowany. Aha, bez This is the season to be jolly. Bye. Bye, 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 bye.